Cześć, jak się macie, z tej strony Insane, a to jest pierwszy odcinek z War Thundera. Jest to, tak jak właśnie przed chwilą powiedziałem, pierwszy odcinek z GamePlay'a, z mojej rozgrywki w grze um, War Thunder. Um, co mogę o grze powiedzieć? Na razie jest w fazie beta, jest pięć nacji, w każdej można sobie rozwinąć samolot i ulepszenia i tak dalej. Sam o tej grze niewiele wiem, gdyż gram w nią dopiero dwa trzy dni z kolegami. Ogólny poziom jest to mój prawie trzeci, amerykański trzeci poziom, prawie czwarty, w niemieckich mam jeden, w rosyjskich, jeżeli na odwrót, w rosyjskich jeden, właściwie Z S R R-owskich i pierwszy, a w niemieckich zerowy i pół mniej więcej. Nabijamy sobie wirtualną walutę, <clears throat> czyli srebrne lwy, którą się zdobywa za codzienne logowanie oraz za rozgrywanie bitew i samouczków. Oraz złote orły tak samo za samouczki, nie, ale nie wszystkie. I można sobie kupić, jest to właśnie waluta premium. Nie jest ona darmowa, trzeba zapłacić prawdziwymi pieniędzmi. Tutaj bardzo przyjazny interfejs jest. Wszystko ładnie tutaj wyjaśnione, tryby gry wszystkie mamy, menu tak samo, wszystko jest ok, tutaj tak samo, myślę, że to jest jasne, więc już bez dłuższego przeciągania przejdziemy sobie do jakiejś bitwy, ja sobie tutaj coś wyszukam i postaramy się coś fajnego zrobić. Tak więc nie wiem, czy już o tym wspominałem, ale jest to gra w wersji beta. Sam nie wiem, kiedy termin już oficjalnej wersji full będzie. Tak samo nie jestem pewien, czy będzie ona płatna, czy też darmowa. Ok, więc tak, mamy tutaj dominację w Stalingradzie. Tak więc zapowiada się całkiem fajnie. Jak widzicie, tutaj mamy samouczek, tak jakby bardzo ważne informacje. Tutaj tak samo nam na paseczku się wyświetlają. Mamy po prawej stronie ładowanie. Ok, poczekam, aż mi F P S-y wrócą do normy, już jest ok, czterdzieści. Wybierzemy sobie ten samolot, mój najlepszy Buffalo, jak na razie najlepszy. I zaczniemy sobie rozgrywkę, ja sobie tylko poprawię mikrofon. Ok. Yy, tak więc tutaj mamy, żeby zniszczyć nieprzyjacielskie samoloty i pojazdy naziemne. Ym, jak tutaj właśnie widać po moim samolocie, można sobie dorabiać napisy. Yy, no i mniej więcej tak to się wszystko fajnie prezentuje.
Według mnie, jak dla mnie, najlepszą nacją są samoloty amerykańskie, gdyż są one najszybsze, a uwierzcie mi, szybkość w tej grze to naprawdę robi już y, bardzo dużo. Ym, Jest to pierwszy odcinek z War Thunder. Jeśli taka forma let's playa będzie się wam podobać, zaakceptujecie ją fajnie, to myślę, że pojawi się więcej odcinków y, właśnie z tej serii. Jak widzicie, gram teraz na średnich detalach, na średnich ustawieniach graficznych, a gra naprawdę pięknie się prezentuje. Widzimy, że jest naprawdę świetna pod względem grafiki. Jak spojrzę się pod słońce, to po prostu daje po oczach, tak <laughs> krótko mówiąc. Dobra, tutaj tak bardzo zacząłem opisywać, ale przejdźmy do samej rozgrywki. Jak widzicie, ja sobie już tutaj lecę do bazy wroga. Nie wiem, czy dobrze to robię, czy to dobrze taktycznie rozgrywam, ale spróbuję tutaj ustrzelić jakiegoś przeciwnika, pierwszego lepszego. Mam nadzieję, że to będzie dobry wybór. Postaram się jak najlepiej. Okej, trochę przyzwolnimy sobie tutaj i czekamy, już do mnie ktoś strzela. No niestety, to nie był. Tak jak mówiłem, trzeba bardzo często przemyśleć to, co się robi, bo już widzicie, że mój najlepszy samolot niestety zamienił się, yy, krótko mówiąc, w proch. Jak widzicie, ładna animacja z wybuchu. <laughs> Tak, to było specjalnie. O to chodzi, to było specjalnie. Yy, tutaj są moje dwa bombowce i jeszcze jeden myśliwiec, więc teraz muszę to dobrze wykorzystać. Ale tak samo mam napis Old Faithful, czyli stary wierny i hotbox, no to już myślę, że nie muszę tego tu przetłumaczać. Yy, nasz język. Okej, polecimy sobie tutaj, bo tam widzę, że trzeba kolesiowi supportu, chociaż tam dwóch ich jest, ale <clears throat> wiecie, zawsze łatwe fragi. Nie pogardzimy, nie pogardzimy. <clears throat> Tak więc jeszcze mogę powiedzieć, że zawsze jak gracie, to jesteście w drużynie niebieskiej. Tak samo przeciwnicy też teoretycznie są w drużynie niebieskiej, ale u nas są pokazywani jako czerwoni. A, y, un, a, tak jakbyśmy byli po na przykład stronie, załóżmy Activity, y, to on tak samo jest niebieski, a my jesteśmy na czerwono. Jest to taka w miarę ciekawa forma oznaczania. Yy, lecz wiecie, <clears throat> jeśli na przykład ktoś nie lubi niebieskiego, to no to niestety ale musi się z tym pogodzić. Yy, nie wiem, czy to jest sens gonić tego mm, typa, chociaż chyba jest, bo go tutaj doganiam.
Tak, tutaj nawet dają mi sygnalizację, niech ktoś zaatakuje samochód opancerzony N jedenaście. Yy, ogólnie gra jest spolszczona. Nie wiem, czy na pewno we wszystkich elementach jest spolszczona, ale z tego co wiem, to tak. Yy, menu jest ładnie spolszczone, tak samo yy, wszystko jest bardzo fajnie zaprezentowane. Ym, dzisiaj, jak wcześniej grałem sobie z kolegami, yy, to bardzo dobrze nam szło. Ja miałem statystyki bodajże chyba yy, jedną śmierć, czterech zestrzelonych i osiem albo sześć tych yy, pancernych pojazdów yy, zestrzelonych. Tutaj może jeszcze się zaliczę na Banheima, ale już niestety się spalił. Dobrze, na szczęście mnie nic nie goni za bardzo. To ja może sobie tutaj coś opowiem o jeszcze przyszłych seriach na kanale. E, tak więc było tymczasowe zawieszenie Skyrima, ale Skyrim niedługo wraca. E, tak, ja tam mówiłem, e, mam kilka odcinków nagranych tak jakby do przodu. E, jest to w zaokrągleniu dziesięć odcinków, bo nie pamiętam, jest ich chyba tam z siedem, ale wiecie. Okej, ten samolot już prawdopodobnie będzie nasz. Nie wiem jak to... Widzieliście to? Ktoś mi powie, co to było? <laughs> Nie, nie, ja nie wierzę w to, co widziałem, co to było. To polecę sobie teraz Kataliną. Tutaj jest zazwyczaj tak, że przy samym starcie trzeba popchnąć nos w dół, bo jest prędkość krytyczna. Jest to bombowiec i mogę sobie tutaj właśnie rzucać bomby. Tutaj na samym dole, jak widzicie, jest taka, no można to nazwać tarczą. W tym, w tym miejscu prawdopodobnie wyląduje bomba. Czym niżej zlecimy, czyli tak i krótko mówiąc, wykonując manewr, o właśnie takiego nurkowania, ta obręcz stosunkowo do naszej wysokości będzie się nam e, zwiększać, e, zmniejszać, przepraszam, zwiększać, zmniejszać, e, a prawdopodobieństwo na trafienie w jakąkolwiek jednostkę staje się większe. E, tak widzicie, jest to amerykański bombowiec, flying boat, czyli w przetłumaczeniu to jest latająca łódź. Ma wysuwane podwozie wodne, bo jest to hydroplane, tak więc możemy lądować sobie spokojnie na wodzie bez obawy, że nam się coś tutaj stanie, że nam coś zagraża. Ym, tak więc trzeba tutaj podlecieć jakoś w miarę bezpiecznie. Po lewej stronie w górnym prawym rogu mamy wszystkie informacje. To, co jest w procentach, jest to moc silnika. Niżej mamy szybkość, to już myślę, że wszyscy wiedzą. Alt jest to wysokość, na jakiej się znajdujemy. Jak widzicie, ja teraz lecę do góry, ona się zwiększa, zlecę w dół, ona się zmniejszy.
B M B to są bomby i paliwo, no to już myślę, że wszyscy wiedzą, jest to yy, określony czas, na które nam starczy na użycie paliwa. Dobra, tutaj puszczę pierwszą bombę. Znajdziemy, że może tutaj kogoś trafię. Już nie jestem pewien. Trzeba polecieć na tamte okręty desantowe. Tak, dokładnie na okręty desantowe. O, jak widzieliście, właśnie teraz udało mi się uchwycić moment, w którym bomba wylądowała. Według mnie to bardzo, bardzo fajnie się prezentuje. Już naszych okrętów desantowych nie ma, ale my mamy, mamy działko, którego też możemy u-, używać. Są też, jest kilka wieżyczek. Jest, są dwie z tyłu i z tego co wiem, to jest jedna z przodu. Albo z przodu nie ma, tylko są właśnie te tylne strzeleckie. Nie jestem pewien tego. No, jak widzicie, tutaj ładnie moi strzelcy sobie radzą. Oni sobie strzelają tam do tych właśnie do tych typków. My sobie tutaj zaraz jakiegoś kolesia przyczaimy na lotnisku. Spróbuję go tutaj bynajmniej jakoś jakiś manewr tutaj wykombinować. Puszczamy. Już mam przeciek paliwa, no to nie fajnie. W każdym razie, oni tutaj jeszcze sobie strzelałem, ale coś mi się dziwnego z samolotem dzieje. No tak, skrzydła mi odpadają i wszystko i w ogóle, ale... Czy trafiłem kogoś bombą? Trafiłem, to wiem, że na, przez chwilę trafiłem, ale już widzicie, co się tutaj dzieje dziwnego z moim samolotem. Już zaraz, już myślałem, że wpadnę w korkociąg, ale tutaj wszyscy się o mnie bawią i widzicie, co mi zrobili. <laughs> Czasami niektóre akcje są przekomiczne, ale no... Sami wiecie, jak to bywa. Lecz polecę sobie teraz Kingfisherem. Tak, to jest Kingfisher. Jest to kolejny bombowiec, do którego niestety zapomniałem dokupić bomby. Więc posłużymy się samym działkiem. Jest tutaj działko w miarę fajnie, tak jakby rozbudowane, jeśli to tak można ująć. No i tak, i teraz tutaj się tak, tak powiem, tak powiem, że mm, rozgadałem się bardzo o tej grze i miałem o Skyrimie mówić, tak więc mam kilka odcinków do przodu nagranych, więc niestety nie, nie będziecie mogli mi podpowiadać przez te najbliższe pięć odcinków, co mam robić, bo po prostu jeszcze to mam nagrane do przodu.
No, powiem wam, że odcinki no w miarę chyba całkiem ciekawe wyszły, chociaż mogą być takie momenty, w których chodzę po jaskiniach. Yy, nie pamiętam, w którym to będzie odcinku, ale w każdym razie poinformuję was adnotacją, w którym to będzie odcinku takim, że właśnie będę chodzić tam i to będzie takie trochę nudniejsze, ale będzie fajna przygoda, to wam mogę powiedzieć, że będzie fajnie. Okej, okay. Więc tak, <laughs> lecimy na łatwe fragi, no nie do końca, bo tutaj jednak to nie są łatwe fragi, bo to tak nie można nazwać, bo w każdej chwili oni mogą mnie zestrzelić, tym bardziej, że jednak te właśnie nasze bombowce nie mają dobrej zwrotności. Nie wiem, jak to się dzieje, że oni tak szybko mnie rozwalają, ale no załóżmy, że jest to w stu procentach normalne, jest tak łatwo, ale to nieważne. Już nie mam samolotów, więc teraz mogę sobie spokojnie opuścić bitwę, yy, gdyż punkty doświadczenia, jak i srebrne lwy dostanę automatycznie po bitwie przydzielone, więc nie muszę kończyć bitwy, bo i tak dostanę. Nie muszę tego wszystkiego obserwować. Yy, tak więc tutaj nie będziemy sobie więcej dalej przedłużać. Startujemy z kolejną bitwą. Nie wiem, ile ten odcinek trwa. Myślę, że odcinki do piętnastu minut stanowczo wystarczą. Yy, w tym odcinku nie zależy mi na tym, żeby pokazać wam moje umiejętności, lecz samą grę, same rozgrywki, animacje, więc tutaj w niektórych momentach mogę się poświęcać, abyście zobaczyli yy, tego, no, ragdola i tą wszystką, tą całą rozgrywkę, jak to fajnie tutaj wygląda. Tak więc nasze, następną naszą misją jest uderzenie naziemne, kanion w Afryce. Bardzo fajnie się całkiem ta mapa prezentuje. Po środku są góry, pomiędzy nimi są właśnie kaniony zielone, wypełnione trawą. Są oczywiście drzewka, no bo jakby mogło ich nie być. Wszystko bardzo ładnie się prezentuje. E, można się poczuć takim dowartościowanym, latając między drzewami jak Tarzan. Ale o tym będzie w innym odcinku. E, tak więc teraz może zluzujemy trochę. Już z tym gadaniem, bo już zaraz dostanę ślinotoku. Pozwólcie, że się napiję. I przy okazji polecimy na cele naziemne, bo to też jest bardzo ważne w misjach. Dobrze. Już trochę zaschło mi w gardle, wiecie. Literą, właściwie cyfrą, no literą, Boże, co ja mówię cyfrą. Cyfrą, literą V możemy sobie zmieniać kamerkę. Mamy widok trzeciej osoby z kokpitu i z, ze strzelca. Tutaj mamy o, takie działko przeciwlotnicze, które właśnie musimy zestrzeliwać. Nie wiem, co mi się teraz dzieje. Strasznie coś się tak jakby lagowało. Sami widzicie, już drugi raz mnie wessało w ziemię. Są to takie bugi tej bety niestety, ale da się czasami z tym przeżyć, więc też tutaj niestety, ale to jest taki mały minusik, że czasami właśnie takie błędy się zdarzają, że po prostu wsysa w ziemię.
Nie wiem, czy to jest spowodowane, ale myślę, że to jest raczej właśnie błędami minimalnymi wersji bety gry. Jeszcze mi to tak raczej się to nigdy nie działo. Teraz to chyba na nagraniu drugi raz było, raz chyba wcześniej kiedyś, dwa dni temu, bo w grę gram trzy dni w sumie, maksymalnie trzy dni. No więc tak, tutaj nie widzę tego działka, gdzie ono dokładnie jest. Ale dobra. O. Trafiłem w działko, świetnie. Teraz sobie polecimy na jakiegoś kolesia. Znowu mnie wciąga, wciąga w ziemię. To jest masakra jakaś. Okej, mamy tutaj pierwszego kolesia. Może być on całkiem łatwy do, do, do zestrzelenia. Właśnie go zestrzeliliśmy, niestety sam się też od niego rozbiłem, gdyż w niego przypadkowo, zupełnie przypadkowo wleciałem. Widzieliście, jak to się czasami zdarza. Czasami to jest niestety tak, to też niesprawiedliwe, bo nawet nasi, z naszej drużyny mogą nas, no krótko mówiąc, rozwalić. Nasz samochód mogą rozwalić. Samolot, znaczy się, przepraszam bardzo. Samolot nasz, no, nie, mogą zniszczyć, wlatując w nas albo nas zestrzeliwując, więc to jest też taki mały minus, ale to jest w końcu bardziej takie realistyczne, bo wiadomo, nie jest tak na prawdziwej wojnie, że mm, są ochronione swoje te samoloty, tylko też można zestrzelić kogoś przypadkowo lub nieprzypadkowo. A to zależy od osoby, czy jest wredna, czy nie. Dobra, więc tak, ja tutaj sobie teraz, posługując się właśnie tym, ym, tym celownikiem, będę sobie chciał tutaj y, spróbować rzucić bombę, spuścić bomby na te nasze cele, właśnie o, na to. Na te nasze cele spróbuję spuścić kilka bomb. No myślę, że tyle, trzy wystarczą, żeby to się zniszczyło. Zobaczymy zresztą. Już ktoś do mnie strzela, ale moje działka, mam nadzieję, że sobie z tym poradzą. Jak nie, to będzie niefajnie. Muszę sobie inaczej wyposażyć trochę samoloty. No mam przeciek w paliwie, ale to i tak tam jakoś nie przeszkadza bardzo. Tutaj, o, trzeba trochę bomb spuścić, bo są... Jest konwój, więc można coś tutaj ustrzelić. Nie wiem, czy to dobrze wszystko wymierzyłem, ale przy odrobinie szczęścia... O, właśnie, idealnie widzieliście, jak pięknie to się zestrzeliło. Tak więc zestrzeliłem w sumie pięć jednostek naziemnych. Myślę, że to teraz właśnie pięć to przed chwilą udało mi się zestrzelić, więc widzicie, jakie są tutaj efekty grania właśnie taką y, Kataliną. Tak, Kataliną. No mi się już niestety tutaj nie udało przeżyć, widzicie, jaki ragdoll jest. Ale całkiem fajnie tak to się prezentuje.
No, więc yy, po raz kolejny zginąłem. Muszę sobie wyposażyć tak, że yy, moje krzesło skrzypi. Jeden slot to będzie Catalina, tutaj będą trzy myśliwce i myślę, że to będzie naj, najpoprawniejsze rozwiązanie. E, tak więc wracając do gry. E, po prawej stronie mamy radar, na którym wyświetla nam nasze cele, e, cele przeciwników oraz naszych przeciwników i naszych sojuszników. W lewym dolnym rogu e, mamy e, cele, które my musimy ochronić, czyli te po prawej niebieskie, i cele, które my musimy zniszczyć, czyli te po lewej czerwone. E, w grze występuje kilka kamer. Właśnie można je zmieniać właśnie między innymi przez klikanie litery V lub przez odpowiednie F, czyli F pięć, jak zobaczcie, F dwa z kabiny, F jeden. Tutaj mamy akurat pomoc. A według mnie najfajniej się chyba gra z widoku trzeciej osoby. Okej. Okay. Już tutaj nie mamy co Kingfisherem więcej zdziałać. Jeszcze mogę pomóc. Prawym przyciskiem myszy sobie możemy przybliżać. Ja teraz sobie polecę na te samochody opancerzone, bo trzeba tutaj rozwalić. Znowu się podpaliłem. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale myślę, że to już będzie tyle w tym odcinku. Yy, nie ma co tutaj już więcej wskórać, się nie da, niestety. Yy, nie traktujcie tutaj, bo ja w niektórych momentach po prostu sam się dawałem, żeby wam pokazać, jak to wszystko fajnie się prezentuje. Możecie mi uwierzyć, że już w następnych odcinkach o wiele lepiej się skupię już na grze. Yy, jak widzicie, tutaj mamy informację, że przegraliśmy w poprzednim i dostaliśmy ładnie wszystko, yy, sumę doświadczenia, sumę zdobytych srebrnych lwów. Już mamy ich pięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta trzydzieści cztery sztuki srebrnych lwów. Tak więc ja już tutaj nie będę przedłużać. W następnych odcinkach już pokażę swoje umiejętności w tej grze, które i tak nie są profesjonalne, bo jak wiecie, nie gram w tą grę długo. Dwa, trzy dni to tak naprawdę nie jest dużo, ale ogarniam. Uwierzcie mi, że ogarniam. Tutaj po prostu dawałem się zestrzeliwać, grałem jak... No, tak grałem, żeby wam pokazać tą grę ze wszystkich stron, jak najlepiej ją zaprezentować i naprawdę daję tej grze osiem na dziesięć punktów. Polecam ściągnąć, jeśli lu-, lubicie symulatory wojenne. Ta gra naprawdę jest tak rozbudowana w, w wersji beta, że naprawdę w wersji full może po prostu podbijać yy, Podbijać ten świat gier online. Tak więc ja serdecznie was zalecam, serdecznie was zachęcam do grania. Możecie sobie mnie zaprosić. Macie tutaj nick insane sześć trzy dziewięć, tak na YouTubie. Po prostu wchodzicie w listę znajomych. Tutaj macie wyszukaj gracza, wpisujecie na przykład moją nazwę insane sześć trzy dziewięć, wyszukaj, macie mnie i tutaj klikacie dodaj znajomego. No właśnie sam siebie dodałem do znajomych. Mam siebie w znajomych. Yy, tak, to jest jeden właśnie z uroków bety, że można sa-, samego siebie zaprosić do gry. Znaczy nie do gry, a tyle co do znajomych i teraz mam samego siebie w znajomych, to jest magia, nie? Ale w każdym razie pokazałem, w jaki sposób można mnie zaprosić. Jak będę miał czas, to chętnie z wami zagram w oddziale jakimś. Ym, tak więc, jak ktoś chciałby ode mnie, to coś, to niech doda mnie na Skype'ie I G insane sześć trzy dziewięć. Yy, jak ktoś ode mnie coś chce, to niech mi napisze, jeśli chce się ze mną zagrać, to niech mnie po prostu poinformuje, ja się przygotuję, ewentualnie może nagram jakiś materiał z tą osobą, jeśli naprawdę będzie warto. Ym, w tym sensie będzie warto, że wiecie, będzie fajniej ogólnie, jest tak ciekawie. Ym, więc tak, tutaj mamy jeszcze, powiem, w, ym, nację Japonii, tak wyglądają samoloty japońskie, <clears throat> brytyjskie, Z S R R, Niemcy i Ameryka. To akurat są wszystkie moje, właściwie Stany Zjednoczone, U S A. Ym, no i to by było tyle z mojej strony. Zapraszam was do grania. To będzie na tyle na ten odcinek, więc cześć, do usłyszenia. Do zobaczenia w następnym odcinku War Thundera. Myślę, że ta seria dość często będzie się ukazywać. Jeśli ją oczywiście fajnie przyjmiecie, to oj, uwierzcie, że będzie często, bo grę, w grę często naprawdę gram codziennie, więc myślę, że nawet co dwa dni bym był sk-, bym był skłonny, yy, wrzucać te odcinki z War Thundera na przemian ze Skyrimem i ewentualnie z Minecraftem. Tak więc do usłyszenia.